Witam Was, kochani czwartoklasiści, na naszej dzisiejszej lekcji przyrody. Zaczynamy dzisiaj nowy dział. Prosiłabym, żebyście otworzyli swoje podręczniki do przyrody na stronie 138. Ukaże Wam się temat, który ja również mam tutaj otwarty. Ten temat wchodzi już w skład nowego działu. Dział nosi tytuł Poznajemy krajobraz najbliższej okolicy. I my na dzisiejszej lekcji mamy odpowiedzieć sobie właśnie na pytanie, co to jest krajobraz, jak my go będziemy odróżniać, opisywać. Zaznajomimy się na początek z terminem, który właśnie wyjaśnia słowo krajobraz. I czytamy, że terminem krajobraz określamy wygląd poszczególnych obszarów Ziemi, wyróżniający się charakterystycznymi cechami. A więc prościej mówiąc, to co widzimy na powierzchni Ziemi, to jest właśnie krajobraz. Oczywiście w opisie tego krajobrazu uwzględniamy odpowiednie elementy i tymi elementami są po pierwsze ukształtowanie terenu, czy właśnie na terenie, który chcemy opisać, występują jakieś pagórki, jakieś doliny, jakieś wzniesienia, może to są góry, czyli wszystko to, co zamyka się w ukształtowaniu terenu. Następnie, opisując krajobraz, musimy również zwrócić uwagę na skały, które występują w przeważającej większości na danym terenie. Czy to są na przykład skały lite. W tym dziale właśnie poznamy przegląd tych skał, takie jak na przykład występują właśnie w górach, czy to jest granit właśnie, czy mamy do czynienia ze skałą luźną, w większości jest to piasek, żwir i tak dalej, i tak dalej. O skałach będziemy jeszcze mówić. A więc element krajobrazu to skały. Dalej wody, czyli takie zbiorniki, które występują właśnie na danym terenie. Czy jest to może, czy są to może jeziora, czy są to rzeki, czy jest to morze, tak, w północnej części naszego kraju, przecież będziemy mieli krajobraz morski. Dalej elementem jest szata roślinna, <clears throat> czyli to, co występuje znowu w przeważającej większości na danym terenie. Jakie typy lasu? Może jest to krajobraz rolniczy, gdzie mamy do czynienia z łąkami na przykład, czyli elementy szaty roślinnej. Kolejny element to najczęściej występujące zwierzęta, ale zwróćcie uwagę, że również wytwory działalności człowieka, czyli takie elementy jak jakieś budynki, ale także pola na przykład uprawne, czy sady, czy sieć ulic, czy fabryki, które stworzył człowiek, czyli to również zaliczamy do krajobrazu. <clears throat> I teraz jak my ten krajobraz dzielimy, tak? Wiemy o tym, że krajobraz podlega nieustannym zmianom, zmianom pod wpływem sił przyrody, ale również tych zmian może dokonywać człowiek. I ze względu na to, kto lub co, tak, dokonuje najczęściej zmian na danym terenie, możemy wyróżnić dwa takie nadrzędne typy krajobrazu. Będzie to krajobraz naturalny. Przede wszystkim tworzą go elementy przyrody nieożywionej i ożywionej i nie jest on zmieniony przez działalność człowieka, czyli nazwa sama wskazuje na to, że natura, tak, przede wszystkim natura go tworzy i dalej w jakimś sposób zmienia. Drugi typ krajobrazu, jak się domyślacie pewnie, będzie jednak zmieniony przez człowieka, czyli tutaj będzie w przeważającej większości zaznaczała się już działalność człowieka. I takie typy krajobrazu nazywamy krajobrazami kulturowymi i one występują w Polsce w większości. Natomiast krajobrazy naturalne niestety zarówno w Polsce, czy w Europie, czy na świecie niestety są już w przeważającej mniejszości. Przejdźmy dalej do kolejnego podziału i w tym podziale już zajmiemy się krajobrazem kulturowym, czyli jeszcze podzielimy sobie ten krajobraz kulturowy. Jak go możemy podzielić? Możemy go podzielić na trzy takie typy. Pierwszy to krajobraz rolniczy, czyli ten, który jest najbliżej nas. I zobaczmy elementy, które przeważają. To będą na pewno pola uprawne, to będą sady, to będą łąki, to będą pastwiska. Zwróćcie uwagę, że te elementy są wytworzone przez człowieka, ale w krajobrazie rolniczym również możemy spotkać elementy jeszcze tego krajobrazu naturalnego, a więc gdzieś jakieś lasy, tak, które zaliczane są <clears throat> do elementów naturalnych krajobrazu. Drugi typ krajobrazu kulturowego to już krajobraz przemysłowy, a więc w większości zmieniony przez człowieka, no bo przecież czy fabrykę, czy kopalnię, czy elektrownię, czy jakiś magazyn, no to nie stworzyła natura, tylko stworzył człowiek. Więc ten krajobraz przemysłowy będzie zaliczany jak najbardziej do krajobrazu kulturowego. I trzeci typ krajobrazu to krajobraz miejski.
też stworzony, wiadomo, przez człowieka. W tym krajobrazie przeważają domy, gęsta sieć ulic, jakieś linie tramwajowe, autobusowe, ale również pojawiają się takie miejsca odpoczynku, jakimi są na przykład parki, jakieś skwery zielone i tak dalej. Także dzisiejszy temat myślę, że nie jest tematem trudnym. Waszym zadaniem tak będzie dalsza praca właśnie z tym tematem. Wszystko będzie w wskazówkach podanych na stronie. No i to, co jest najważniejsze, a więc termin krajobraz, a więc elementy krajobrazu, które należy uwzględnić przy opisie i podział krajobrazu, czyli nadrzędny podział krajobrazu to krajobraz naturalny i kulturowy, a w kulturowym możemy jeszcze wyróżnić rolniczy, przemysłowy i miejski. I właśnie to będzie najważniejsze. Bardzo dziękuję za dzisiejszą lekcję. Waszym zadaniem tak jeszcze będzie przeczytanie tematu, zastanowienie się nad tym, no i oczywiście nauczenie tego, co jest najważniejsze. Także ja już na dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do następnego spotkania. Życzę wszystkim powodzenia. Do zobaczenia.